Dzień dobry, nazywam się Dominik Malicki, jestem specjalistą do spraw samochodów używanych w Toyota Carter Gdańsk. Dzisiaj chciałem zaprosić Państwa do obejrzenia samochodu z naszej oferty Toyota Aygo z 2021 roku. Zapraszam. Ta konfiguracja Toyoty Aygo czyni ten samochód idealnym autem miejskim. Skrzynia biegów w postaci skrzyni automatycznej ułatwia nam codzienną jazdę w korkach oraz codzienne manewry. W wersji Black Edition możemy znaleźć lampy obrysowe, LEDowe z żarówką soczewkową. Do tego alufelgi o rozmiarze 15 cali. Unikatowy kolor czarny, dodatki satynowe, przyciemniane szyby. Toyota Aygo wyróżnia duża ergonomia wnętrza. W środku mamy wszystko w zasięgu ręki, klimatyzację automatyczną, ekran dotykowy z możliwością sparowania Apple CarPlay, Android Auto. Kierownica jest wielofunkcyjna, możemy odbierać z niej połączenia, możemy sterować radiem i co też ważne, mamy możliwość zmiany biegów również łopatkami przy kierownicy. W wersji Black Edition mamy zupełnie inną tapicerkę we wnętrzu. Fotele są obite ekoskórą na boczkach, po środku mamy klasyczny materiał z nietuzinkowym wzornictwem. Wyróżnikiem wersji Black Edition jest również czarna podsufitówka. Na centralnym wyświetlaczu możemy znaleźć ogólne opcje radia, ale zarazem możemy połączyć telefon przez kabel, przez Android Auto, Apple CarPlay. Po włączeniu biegu wstecznego aktywuje się kamera cofania. Zapraszamy do kontaktu w sprawie zakupu tego samochodu lub do zapoznania się z naszą pełną ofertą samochodów używanych. Klientów, którzy myślą o pozostawieniu auta w rozliczeniu lub jego sprzedaży, zapraszamy na darmowe wyceny. Zaproponujemy atrakcyjną cenę odkupu oraz zajmiemy się wszystkimi formalnościami na miejscu. Płatności za samochód możemy dokonać już w ciągu jednego dnia. Serdecznie zapraszamy.